Komitet Wyborczy Krzysztofa Jakuba Stanowskiego został oficjalnie zarejestrowany, do czego wystarczyło tysiąc podpisów. Teraz ten krok trudniejszy przede mną, przed nami sto tysięcy podpisów, które trzeba zebrać do czwartego kwietnia. Mój pierwszy film o tym, jak patologiczny jest system w Polsce, jak zepsuty jest ten system, jaki to jest raj dla oszustów, dla przestępców, dla cwaniaków i jak bardzo nas ten system nie zabezpiecza jako społeczeństwa przed tym, żeby te wybory nie były sfałszowane, cieszył się dość dużą popularnością. No, w dwa dni obejrzało go prawie osiemset tysięcy osób. To jest bardzo dobry wynik, ale co ważniejsze, znaczy nie wiem czy ważniejsze, ale co też ważne, poparło mnie kilka osób znanych ze sceny politycznej. Poparł między innymi Sławomir Mentzen, który też uważa, że ten system zbierania podpisów to absolutna patologia i powinno to się odbywać inaczej. I poparł mnie pan Michał Gramatyka, co jest o tyle istotne, że jest to wiceminister cyfryzacji i w swojej naiwności, która czasami mnie dopada, bywam człowiekiem naiwnym, pomyślałem, oho, skoro Michał Gramatyka z Ministerstwa Cyfryzacji mnie popiera, to kto wie, kto wie, może dojdzie do jakichś daleko posuniętych zmian. Ale potem przypomniało mi się, że na pewno się to nie wydarzy. No i zajrzałem w komentarze pod tamtym pierwszym filmem Prezydenckie Zero. Na przykład użytkownik Lolowylol e, bał się, że nikt tego komentarza nie przeczyta, bo tak się ten, kończył ten jego komentarz. Szkoda, że tak dużo komentarzy, pewnie nikt tego nie przeczyta, bo aż się prosi, żeby w którymś kolejnym programie o tym wspomnieć. No to ja przeczytałem, więc wspomnę. Otóż ten użytkownik napisał tak. Stano, to jeszcze nic. W dwa tysiące dziesiątym roku był sobie taki kandydat na prezydenta jak Bogusław Ziętek. Przyznam szczerze, nie pamiętam. Jako że miałem ochotę jako studenciak dorobić, a inne komitety miały już miejsca w komisjach poobstawiane, uznałem, że ciul mnie tam obchodzi, z czyjego komitetu będę w tej komisji siedział i zebrałem te dwadzieścia podpisów na Ziętka. Tak, tak to działa od bardzo dawna. Wszystko spoko, wybory się odbyły, kasa wpadła, człowiek myślał, że po temacie. Otóż nie. Jakieś trzy cztery lata później dostaję wezwanie na przesłuchanie do Komendy Głównej Policji w Katowicach. Okazało się, że moje i paru tysięcy innych osób dane po wyborach trafiły do obrotnych ludzi, którzy organizowali nam wyjazdowe szkolenia finansowane z jakiegoś urzędu. I natrzepali na tym tyle kasy, że się w końcu ktoś połapał, że to jakiś przekręt. Dziwnym trafem wszyscy byli na listach u Ziętka, jak raczył mi na koniec przesłuchania wyjaśnić pan policjant. Ktoś to przebije?
No, nie wiem, czy ktoś to przebije, nie będziemy robić rankingów, ale kolejny wpis też jest dobry i jest um, wstępem do dłuższej historii. Otóż pani Barbara napisała tak. Bardzo dobrze wiem, o czym pan mówi. Sama byłam ofiarą wciągnięcia mnie na listy poparcia dla Marka Jakubiaka, z tym, że ja się o tym fakcie dowiedziałam na policji, która prowadziła w tej sprawie śledztwo i musiałam złożyć zeznania, łącznie z oczekiwaniem, że złożę próbki podpisu. Odmówiłam, gdyż to była procedura pisania szesnastu stron dla grafologa. Reasumując, poza stresem ukradziono mi około osiem godzin życia, odbiór na poczcie listu poleconego plus zeznania na policji. Gdybym dodała te szesnaście stron, to należałoby jeszcze dodać kilka godzin. Uważam, że proceder zbierania podpisów jest patologiczny, korupcjogenny i aż proszący się o nadużycia. No ja też tak uważam, więc tu się zgadzamy. Ale ta historia z Jakubiakiem jest w ogóle fantastyczna. Ona na tylu poziomach potwierdza moje wcześniejsze nagranie, że to jest aż urocze. Nie wiem, czy tą historię znacie, ja wam chętnie ją w skrócie opowiem. Ona jest fantastycznym potwierdzeniem tego mojego wcześniejszego filmu, w którym mówiłem, że mm, tu się w zasadzie nie da nikogo złapać za rękę, bo każdy może powiedzieć, ja nie wiedziałem. Ktoś dla mnie to zrobił, ale nie wiem kto. I to jest mniej więcej historia Marka Jakubiaka z dwa tysiące dwudziestego roku. Otóż dziesiątego marca Marek Jakubiak powiedział, że chce zostać prezydentem. A już dziesięć dni później, dwudziestego marca, miał sto czterdzieści tysięcy podpisów. To już jest samo w sobie dobre, to znaczy to jest dobry wynik, to jest imponujący wynik, to jest znakomite tempo, czternaście tysięcy podpisów dziennie. Ale to jest tym bardziej imponujące, że wtedy była pandemia i ludzie się bali, nie wychodzili z domu, zamykali się, do lasów nie chcieli chodzić. Wszystko było zamknięte albo półzamknięte. A pan Jakubiak nie prowadził w zasadzie żadnej kampanii, tylko po prostu zdobył sto czterdzieści tysięcy głosów. Ot tak. No i wredni dziennikarze, e, szuje, zaczęły nie dowierzać, że no, to chyba to się nie mogło legalnie odbyć. No i tam pojawiały się nawet teksty, że jacyś Białorusini, Ukraińcy, Rosjanie byli zatrudniani na jakichś dorywczych umowach i pisali te podpisy całymi dniami i potrafili w najlepszym dniu osiemnaście tysięcy podpisów napisać. No i pan Jakubiak sam się zgłosił do prokuratury. Powiedział, że to chyba jednak jest podejrzane, że on zdobył te podpisy i powiedział w prokuraturze, że on sam jest zaskoczony własną popularnością, że on się nie spodziewał. No a te podpisy to mu ktoś zebrał i on tak naprawdę to nie wie, jak te podpisy były zebrane, ale sam jest zdziwiony, że to tak szybko poszło, że on nie doceniał sam siebie.
W sumie słusznie, że nie doceniał, bo w samych wyborach zdobył trzydzieści trzy tysiące głosów w całej Polsce. No a w te dziesięć dni sto czterdzieści tysięcy podpisów tak po prostu. No ale okej, no podpisać można się na kilku listach, głosować można tylko na jedną osobę, więc to nie jest aż tak dziwne, że zebrał sto czterdzieści tysięcy podpisów versus trzydzieści trzy tysiące głosów. Ale trochę dziwne to jest, przyznajcie sami, trochę dziwne to jest, że aż tak mało osób na niego zagłosowało, biorąc pod uwagę, z jaką łatwością zebrał te wszystkie podpisy. No ale nie to jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, bo prokuratura rozpoczęła śledztwo w tej sprawie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Uznała mm, fakt popełnienia fałszerstwa za prawdopodobny i postanowiła działać. No i minęło pięć lat i nic z tą sprawą się nie wydarzyło. To znaczy jeszcze widziałem, że dwa lata temu, czyli trzy lata po rozpoczęciu procesu, sprawa trwała. Wydaje mi się, że do teraz nie została umorzona. Nigdzie nie, nigdzie nie natrafiłem na e, tego rodzaju informacje. Też nikomu chyba nie postawiono żadnych e, zarzutów. Też na taką informację nie natrafiłem. Moim zdaniem ona się po prostu wlecze. I paradoks polega na tym, <laughs> że ona dotyczy poprzednich wyborów, a Marek Jakubiak startuje w kolejnych. Czyli jeśli jakiś kandydat, bo już zostawmy tego Jakubiaka biednego, sobie tam przycwaniakuje w tych wyborach, to do następnych nikt nie zdąży tego wyjaśnić. Masz minimum dwa okienka wyborcze, żeby narobić przekrętów. Czyż to nie piękne? Polska jest więc fantastycznym krajem, który daje każdemu kandydatowi szansę rehabilitacji. Jeśli cię złapali za rękę w jednych wyborach, to do następnych i tak nie zdołają rozstrzygnąć, czy to na pewno była twoja ręka, więc możesz wystartować jeszcze raz. Kto wie, może nawet z tymi samymi podpisami, jeśli na czas zrobiłeś ksero. W każdym razie taka słodko-gorzka była ta historia Jakubiaka, no bo z jednej strony jacyś uprzejmi Ukraińcy czy Białorusini mu pomogli, przynieśli mu te podpisy, zebrali dla niego te podpisy. Z drugiej strony, to, to jest ta, to, to jest ta słodka część tego wszystkiego, z drugiej strony ta gorzka, że on ich przecież o to nie prosił i może się okazać, że te podpisy były fałszywe, że ci ludzie nie chcieli być na tych listach. E, więc uczynność e, bywa czasami prawdziwą, prawdziwym utrapieniem. Mnie się jeszcze taka historia nie przytrafiła. Żaden Ukrainiec, Białorusin czy tam Hindus nie przyniósł mi stu czterdziestu tysięcy głosów. A zobaczcie, tylu ich przyjechało do Polski i się lenią, a mogliby pozbierać. No ale wolę liczyć na was, drodzy widzowie. Po ostatnim filmie bardzo dziękuję za odzew. To znaczy mobilizacja z waszej strony jest bardzo, bardzo duża. Przez wiele, wiele godzin po nagraniu, po premierze filmu, maile wpadały średnio co minutę od osób, które chciały być wolontariuszami lub chciały być w komisjach wyborczych, chciały się zaangażować w zbieranie podpisów. Takich osób zgłosiło się blisko tysiąc. Jesteśmy na etapie kontaktowania się z tymi osobami, odpisywania Do niektórych, chyba do pierwszych dwustu osób już jutro idą pakiety takie brandingowe, gdzie będzie Krzysztof Jakub Stanowski, koszulka, gdzie będzie smycz, Krzysztof Jakub Stanowski, identyfikator, będzie koperta zwrotna, będą wydrukowane formularze, taki totalny pakiet, żeby pomóc zbierać podpisy. Ale to, że się zgłosiło dużo osób, to nie oznacza, że nie potrzebujemy więcej. Potrzebujemy więcej, bo o co idzie gra? Gra idzie oczywiście o udział, mój udział w debacie w T V P w likwidacji. Pamiętajcie, że każdy kandydat na prezydenta dostanie tyle samo czasu w debacie w T V P i nikt nie będzie miał prawa mu zwrócić uwagi, co może mówić, a czego nie może mówić. Więc hulaj duszo, piekła nie ma. Podobno już same przygotowania do tej debaty są nadzwyczajnym przeżyciem, ponieważ sztaby wyborcze kłócą się o wszystko, o wysokość blatu, o kolor ściany w tle. I ja chcę w tych kłótniach od początku uczestniczyć. Ja nie potrzebuję sztabu, który będzie się wykłócał w moim imieniu. Ja chcę się wykłócać osobiście. Osobiście chcę tam być i walczyć o każdy szczegół i wam to wszystko opowiedzieć. No ale przede wszystkim chcę stanąć koło Trzaskowskiego, Nawrockiego, Mentzena, Hołowni i odpowiadać na te same pytania. E, chcę uczestniczyć w tym festiwalu łgarstw, festiwalu niespełnionych obietnic, festiwalu jakichś postulatów, których nikt nawet przez sekundę po wyborach nie ma zamiaru spełniać, idei, do których się nigdy nie wraca. Chcę wygłosić moje propozycje, które będą też waszymi propozycjami. Możemy sobie to nawet wcześniej wspólnie ustalić, na przykład e, poprzez jakieś ciekawe głosowanie. I jeśli politykę uznamy za cyrk, co nie byłoby chyba przesadą, to wcale nie jestem pewny, że będę największym klaunem w tym cyrku. Niestety, wolałbym, wolałbym żyć w kraju, w którym e, mój status lidera w kwestii bycia klaunem byłby absolutnie niepodważalny. Nie mam dziś, na, e, dziś takiego przekonania. Niestety. Ale to, co mnie kusi poza debatą, to są spoty wyborcze. Spoty wyborcze to jest prawdziwa perła w koronie w tej kampanii. To jest coś, co musi się wydarzyć. T V P w likwidacji ma obowiązek, no, ze mną powspółpracować, z moim komitetem wyborczym. Przeczytam wam, jak to jest. Komitetom wyborczym, których kandydaci zostali zarejestrowani, czyli zebrali sto tysięcy podpisów, przysługuje w okresie od piętnastego dnia przed dniem wyborów do dnia zakończenia kampanii wyborczej prawo do rozpowszechniania nieodpłatnie audycji wyborczych w programach publicznych nadawców radiowych i telewizyjnych na koszt tych nadawców. Czyli na koszt T V P będziemy w T V P. Czy będzie nas dużo w T V P wtedy? Oj, będzie nas dużo, ponieważ Kiedy, ile, jak określa to rozporządzenie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Przed pierwszą turą jest to dziesięć godzin audycji w T V P jeden, dziesięć godzin w T V P dwa, pięć godzin w T V Polonia, no i podobnie w Polskim Radiu. E, tworzone są takie bloki wyborcze, podczas których puszczane są spoty różnych kandydatów. No, mam nadzieję, że także mój. Musicie w tym pomóc. E, mam różne spoty już podgotowane. Mam spoty, wiadomo, z Białym Orłem, to możecie kawałek zobaczyć. E, ze mną jako rycerzem. Możecie zobaczyć, że dobrze się prezentuje jako rycerz, ale moim ulubionym spotem wyborczym, który dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, na razie ulubionym, bo ten ranking się zmienia, nowe powstają, jest spot Smoczy. Oto wielka premiera Gry o Tron.
Polska pełna majestatycznych krajobrazów czeka na bohatera, który nada jej kierunek. Nad krajem unosi się cień smoka, symbol wyzwań i przeciwności. Jego skrzydła rozpościerają się nad miastami i wsiami, przypominając o historii i zapomnianych ideałach. Jednak na horyzoncie pojawia się ktoś, kto stawia mu czoła. Krzysztof Jakub Stanowski. Człowiek, który poskromił smoka i uczynił z niego symbol odnowy. Jego podróż przypomina, że tylko determinacja, mądrość i oddanie ojczyźnie mogą pokonać największe wyzwania. Smok pod jego kontrolą to siła i nadzieja na jedność narodu. Polska potrzebuje lidera, który wskaże drogę, tak jak on, szybując ponad to, co wydaje się nieosiągalne. Smocze skrzydła to moc, ale to serce człowieka decyduje o kierunku. Zostań częścią historii. Zbierzmy sto tysięcy podpisów dla Krzysztofa Jakuba Stanowskiego. Dołącz do nas, pobierz listę i podpisz się. Wejdź na w w w kropka stanowski dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka d e.
I powiedzcie mi teraz, że nie chcielibyście zobaczyć takiego spotu w T V P. Połóżcie rękę na sercu i popatrzcie mi prosto w oczy. Teraz, prosto w oczy. Prosto w oczy. Nie chciałbym zobaczyć takiego spotu w T V P. Jeśli tak powiedziałeś, to sam dobrze wiesz, że kłamiesz, że się oszukujesz, że chciałbyś. Więc się nie oszukuj. Jeśli chcesz, pomóż w tym. Wyślij te pieprzone podpisy. Wejdź na stronę stanowski dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka d, wypełnij, pobierz formularz, wypełnij go, zbierz tam jak najwięcej tych podpisów i je wyślij na wskazany adres. Najlepiej paczkomatem, ale może być też pocztą. Wyślij, bo najlepsze dopiero przed nami. Najlepsze się dopiero zaczyna. Vamos Polska.